Odpowiadając na zaproszenie Kwadransu z Numizmatyką, chcielibyśmy pokazać fragment bogatych zbiorów Muzeum Archeologicznego w Gdańsku.
Znajdujemy się w oddziale Spichlerz Błękitny Baranek. Jest to oddział Muzeum Archeologicznego w Gdańsku. Pokazujemy tutaj część naszej kolekcji numizmatycznej. W naszym muzeum działa od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku gabinet numizmatyczny, w którym przechowujemy, udostępniamy, publikujemy nasze zbiory. Dotychczas to około piętnastu tysięcy różnego rodzaju numizmatów. Dużą rolę w mennictwie gdańskim odgrywały monety bite, konkretnie w mieście Gdańsk. Tu pokazujemy monety bite od czasów Kazimierza Jagiellończyka. Są to monety miejskie, wybijane tutaj w mennicy. Najciekawszym przykładem jest tutaj moneta oblężnicza gdańska, szeląg z tysiąc pięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Jest to nietypowy egzemplarz, jeden z dwóch w naszych zbiorach. Na awersie pokazany jest Chrystus. Stoimy tutaj przy gablocie z monetami obcymi. Są to różnorodne monety, które docierały do Gdańska wraz z rozwiniętą działalnością handlową. Tak przypuszczamy przynajmniej. Są to monety z różnych krajów, krain czy miast. Znajdziemy tutaj na przykład monety z dalekiej Portugalii, Szkocji, Anglii, ale na przykład także z Gotlandii czy Śląska. W naszych zbiorach posiadamy również bardzo dużą grupę liczmanów, czyli takich specjalnych krążków do obliczeń na deskach abakach. Tak jak Państwo tutaj widzicie, kładąc krążkę na linii bądź między liniami, można było przeprowadzić różnego rodzaju działania arytmetyczne. Krążki, które są w naszym posiadaniu, powstały w różnych częściach Europy, ale głównie w Norymberdze. Są to bardzo ciekawe okazy, jedne z nielicznych, które, na których jest napisane, kto był ich producentem.